Ślicznie. Za długo się bawiłaś. Jeszcze raz, dziewczynki. I córeczko. Bardzo dobrze. Czy już lekcję odrobiłaś? Idź do łóżka, córeczko kochana, bo jutro będziesz niewyspana.
Chłopcy, uwaga, syneczku.
Syneczku, za długo się bawiłeś.
Głośniej, chłopaki, bo dziewczyny głośniej. Uwaga, chłopaki.
I syneczku, czy już lekcję odrobiłeś?
Dobrze.
Idź do łóżka, syneczku kochany, bo jutro będziesz niewyspany.
Jeszcze raz, dziewczynki, uwaga.
I córeczko, i syneczku.
Chłopcy. Dziewczyny, jedno za drugim. Dziewczynka pierwsza. Dziewczynko, pozwól, nie bój się, stań sobie tutaj. Słuchaj, jak masz na imię?
Aleksandra.
Jakie piękne imię. Aleksandra. Ślicznie. Aleksandro, spróbujemy to, prawda, w ruch wpuścić, dobrze? Tak? Rzucaj w tamtą stronę. Ja podejrzewam, że tam się nic nie stanie. A kolega siedzi w okularach, to nawet nie grozi mu, tak jak ja. Próbujemy rzucać, proszę bardzo, Olu. Ale słuchajcie, no nie śmiejcie się, to jest taki pokojowy samolot. On nigdzie nie poleciał, nic nie zbombardował, ale wrócił. Ale jeszcze raz spróbujemy, może damy jej szansę tak do góry bardziej. Jaki pokojowy samolot. Proszę bardzo, trzymaj teraz cukiereczki, Kasiu, bo to są nasze, bo oni się namęczyli, to jest taka bomba kaloryczna. Proszę bardzo i możesz uciekać na miejsce, zabierz samolot. Ostrożnie, tutaj są kable, jest prąd. Jak masz na imię?
Piotr.
Cześć. Cześć, Piotruś. Piotruś, ja mam nadzieję, że troszeczkę dalej poleci jak to krzesło. Proszę. No, ale brawo, kochani. Za chwileczkę go podniesiesz. Kasia ma już dla ciebie słodycze. Po kablach nie przechodź tylko. Ja mam do was taką serdeczną prośbę. Do zawodników, którzy biorą udział tutaj w tych konkursach, żeby nie śmiecić. Tu są dwa kosze, jak potem zakończy się impreza, żeby te śmieci wrzucić tu, żebyśmy zostawili salę, jaką żeśmy zastali na początku, ok? Dobrze, jak ty masz na imię? Aleksandra. Piękne imię. Słuchaj, rzucisz tu samolotem, poleci, zobaczymy.
No też taki pokojowy, możesz go podnieść. Kasiu, może pomóż koleżance tam, żeby po kablach nie chodziła. O. A my wielkie brawa dla naszych wspaniałych zawodników. Wielkie brawa. Kochani, teraz będzie specjalny konkurs między dziewczynkami a chłopakami. To jest jeden z lepszych konkursów. To jest konkurs sprawnościowy. Kasiu, potrzebujemy dwie dziewczyny i dwóch chłopaków. Proszę bardzo, jeszcze musimy mieć dwie dziewczyny, dwóch chłopaków. Kasiu, ten chłopak też tutaj jest, tak? Taki malutki? Dobrze. Z boku jest Indiana, a jak Indianie, to się kojarzą i kto? Kto strzelał z pistoletów? Indianie z łuku, a właśnie, kowboje. Kochani, my wiemy, że na lasso łapali kiedyś kowboje i Indianie łapali dzikie konie, mustangi. Kochani, zobaczcie, co tutaj...
To nie jest prosty konkurs.
Prosty konkurs nie jest. Ja wam powiem tylko w tajemnicy, że wygrywają zazwyczaj dziewczyny. Nie wiem. O, słuchajcie, aha, spokojnie. Zobaczcie, na czym będzie konkurs polegał. Wy też. Zobaczcie, Kasia trzyma dwa konie. Czarny i brązowy. Prawda? Tak, czarny i brązowy. Kochani, jak Kasia złapie na czarnego konia, to umowne nasze lasso, bo to nie jest lasso, tylko takie kółeczko. Jak Kasia złapie na czarnego konia, ma jeden punkt. Jak Kasia złapie na brązowego, również ma jeden punkt. Ale jak raz się Kasi zdarzyło, Kasia nie bierze udziału w konkursie. Jak złapie na jedno lasso dwa konie, od razu są 94 punkty. Tak będzie. Uwaga, rzucam, zobaczymy, żeby oni zobaczyli, jak ja to robię. Patrzcie, widzicie? Ty będziesz trzymała konie, koleżanka będzie rzucała. Uwaga. Jest tylko jeden rzut. Drugiego rzutu nie ma. Są trzy lassa, liczymy punkty. 0. Brawa dla Kasi. Jest jeden punkt, tak? Uważajcie. Co się będzie teraz działo, jak Kasia złapie? Oczywiście ona punktów nie zbiera, bo ona nie bierze udziału w tym, ale może jej się uda. Postaramy się, uwaga. Ale brawa dla Kasi, brawa dla Kasi. Proszę do mnie kółeczka. Tak. Odsuń się teraz dalej.
Kochani, jeszcze nie, ja powiem kiedy. Pamiętajcie, że tylko po jednym rzucie jest na konika, ok? Proszę bardzo. Próbny rzut, dam jej jeden próbny rzut, ok? Coś tu gonguje mi, nie wiem dlaczego. Dobrze, uwaga, w takim razie koleżanka próbuje rzucić. Rzucasz. To był rzut próbny. To był rzut próbny, ok? 1, 2. Dobrze. Teraz jeszcze raz próbuj tym drugim. Dobra. Miała dwa rzuty próbne, ok. Proszę bardzo, teraz na poważne. Gdzie masz te trzy kółeczka pozostałe? Ja mam. Widzisz. Proszę. Uwaga, Kasia, uwaga, liczymy. Już rzucamy, proszę. Aj, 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 aj. Dobrze, Kasia, trzymaj. Jest jeden punkt. Teraz słuchaj, zobacz, czy warto ryzykować na te dwa konie. Ale spróbujemy. Koleżanka widzę, że się szykuje na dwa konie. Przytul te łby, żeby to koło przeszło. O! Tak, Kasia ci... Brawo! I teraz uważajcie, chłopaki, co się będzie działo. Ona złapie to. Ojejku! Ile ma punktów koleżanka? Jeden. Zmiana. Chłopcy. Proszę bardzo. Dwa rzuty będą próbne, tak jak u dziewcząt. Kasiu, przesuń się, żeby wszyscy widzieli. No on jest mniejszy trochę, to Kasia mu tutaj widzę pomaga. Proszę bardzo. To są próbne rzuty. Szybciutko. Rzucasz. No to był taki... Jeszcze raz. I teraz naprawdę, już nie rzucaj. Kasiu, podaj Kasieńko te wszystkie kółeczka koledze. Rzucił trzy razy. Szybciutko, bo to szkoda czasu. Teraz punkty się liczą. Dziewczyny mają jeden punkt. Proszę bardzo, kolego, rzucamy. Patrzcie, złapał, no. No wiecie co, to chyba jego zasługa. Proszę, następny. I ostatni rzut. Słuchajcie, to się rzadko zdarza. Ja nie, ale to się rzadko zdarza. Wielkie brawa dla naszych chłopacy, ile? 97 i 1, 98 punktów, dziewczyny 1. Pamiętajcie, wielkie brawa, wielkie brawa, kochani. Chłopa. Ale ja jestem ciekawy, czy chłopcy... Brawo, chłopaki, jeszcze lepiej. Kochani, rewelacja, jedziemy. Jedziemy w takim razie. Ja będę mówił kiedy.
Wielka szkoda, że nie ma dziś w modzie starych filmów o dzikim zachodzie, o tych puszczach i stepach bez granic.
W dyliżansach i preria z bizonami.
I uwaga, Indianki. Ale głośniej. Super.
Dziki zachód dzisiaj, drogi panie, można spotkać w książkach albo na ekranie.
I teraz kowboje Indianki.
Dziki zachód, dziki zachód, tylko dla tych, co nie znają wcale strachu. Dziki zachód dzisiaj, drogi panie, można spotkać w książkach albo na ekranie. Gdzie podzieli się mój Apache, Winnetou już na koniu nie skacze. Osadników nikt dzisiaj nie broni i na lasso nie łapie się koni. Dziki zachód, tylko dla tych, co nie znają wcale strachu. Dziki zachód dzisiaj, drogi panie, można spotkać w książkach albo na ekranie.
Indianie.
Dziki zachód, tylko dla tych, co nie znają wcale strachu. Dziki zachód dzisiaj, drogi panie, można spotkać w książkach albo na ekranie. Gdzieś w powieściach upływa ich życie, tam czekają na nowe odkrycie i w westernie zobaczyć ich można, lecz to mało, by dobrze ich poznać. Dziki zachód, dziki zachód, tylko dla tych, co nie znają wcale strachu. Dziki zachód dzisiaj, drogi panie, można spotkać w książkach albo na ekranie.
Kochani, zaśpiewamy wam teraz piosenkę o Dziub-Dziubie. Dziub Dziub to jest taki stwór, ja nie wiem, jak on wygląda. Ja śpiewam tę piosenkę ponad 20 lat, wychowaliśmy na tym moim zespołem w Polsce pokolenie, dwa nawet, ale powiem ja wam, że nigdy go nie widziałem. Nie wiem, jak on wygląda, ale być może oni będą wiedzieli, jak wygląda Dziub Dziub. Naszych zawodników zadaniem będzie namalowanie najpiękniejszego portretu Dziub Dziuba. Jak sobie wyobrażacie? Czy to jest ptak, czy to jest krowa, czy to jest kot, czy to jest koń. Rysujemy, na całą kartkę rysujemy, jak sobie wyobrażamy Dziub Dziuba. Proszę bardzo, rysujemy. Start, na całą kartkę. A my zaśpiewamy wam piosenkę o Dziub Dziubie.
Znamy wszyscy różne ptaki, są sikorki i sokoły, wciąż wydają się te ptaki, w szkole mówią zaś dzięcioły. Bulldog zawsze jest zadęty, widać jego rola pańska, pięknym ptasiem dyrygentem, nie zdejmuje nigdy fraka.
Próbujemy
A kto widział dziób dziuba, jak wygląda dziób dziób? Komu w końcu się uda odpowiedzieć jak z nut? Czy to fruwa, czy lata, czy ma dzioba, czy dziób? Czy ktoś widział dziób dziuba, gdzie się schował dziób dziób? Łowią w piasek, kładąc się słoń, pre, pre i łamie, a jeździ w autobusie, którym zwrota portfel kradnie, bocian kradnie zboża, bo jest aż na jednej nodze może Sójka czeka wciąż na pojazd, co wywiezie ją za morze.
I razem.
A kto widział dziób dziuba, jak wygląda dziób dziób? Komu w końcu się uda odpowiedzieć jak z nut? Czy to fruwa, czy lata, czy ma dzioba, czy dziób? Czy ktoś widział dziób dziuba, gdzie się schował dziób dziób? Wróbla spotkasz w parku miejskim, czarne znajdziesz na jeziorach, aż to na podwórku wiejskim, a w pociągu zaś kądziora. Pojedziesz po światu gęsto, gdy wiosenne przyjdą siewy, a w brukowych barach często przesiadują zwinne mewy. A kto widział dziób dziuba, jak wygląda dziób dziób? Komu w końcu się uda odpowiedzieć jak z nut? Czy to fruwa, czy lata, czy ma dzioba, czy dziób? Czy ktoś widział dziób dziuba, gdzie się schował dziób dziób? A papugi i blaszki przerzeźniają i gaworzą, znane są niebieskie ptaszki, co nie sieją i nie orzą, a na drzewie nastroszona, patrząc okiem złym na wszystko, siedzi zasępiona wrona, po ponure to ptaszysko. A kto widział dziób dziuba, jak wygląda dziób dziób? Komu w końcu się uda odpowiedzieć jak z nut? Czy to fruwa, czy lata, czy ma dzioba, czy dziób? Czy ktoś widział dziób dziuba, gdzie się schował dziób dziób?
I ostatni raz refren razem.
A kto widział dziób dziuba, jak wygląda dziób dziób? Komu w końcu się uda odpowiedzieć jak z nut? Czy to fruwa, czy lata, czy ma dzioba, czy dziób? Czy ktoś widział dziób dziuba, gdzie się schował dziób dziób?
O, idzie.